Hej, witajcie w nowym vlogu. Ten vlog będzie tematyczny, bo zabieram Was do dwóch świątyń w Korei, a w Busan, jeżeli chcemy być bardziej dokładni. Jedna z tych świątyń jest jedną z najbardziej znanych świątyń, myślę, że w Korei, mogłabym to tak powiedzieć, a idziemy do Haedongsa, która znajduje się nad brzegiem morza. Pewnie nieraz, jeżeli interesowaliście się tematem Busanu, nie tylko Busanu, ale ogólnie świątyni buddyjskich w Korei, możecie to miejsce bardzo dobrze kojarzyć z wielu zdjęć. Jest to taki punkt ważny, myślę, że na mapie Busanu. My sześć lat temu nie pojechaliśmy, bo droga tutaj nie jest taka prosta. Co prawda są autobusy, które jeżdżą, ale wtedy <laughs> nieznajomość ogólnie e, Korei była dużo mniejsza niż teraz. E, dlatego w tym roku mogliśmy sobie na to pozwolić i mamy sporo też czasu na spędzenie więcej czasu w Busan, dlatego i tym razem jedziemy do tej świątyni. Jest to świątynia odwiedzana przez wielu ludzi, jest to e, bardzo turystyczny spot. Pewnie się domyślacie, czemu jest to bardzo piękne miejsce. E, dlatego spodziewam się, że będzie naprawdę tutaj sporo. Już zaczyna się, przed samą świątynią widać e, stoiska już przygotowane dla kupujących. My ruszamy, chyba tutaj musimy iść w lewo, tak myślę. Idziemy tak naprawdę za wszystkimi. A dotarliśmy tutaj e, dwoma metrami, numerami metra, czyli jedynką, dwójką, e, a później autobusem tysiąc jeden, można też dojechać dziewiątką i sto osiemdziesiąt jeden. Z tego co opatrzyliśmy, w zależności gdzie wsiadacie, gdzie wysiadacie.
Wydaje mi się, powie- że powiedziałaś.
Macie tutaj wystawione figury e, znaków e, zodiaków i tutaj właśnie jest mój, czyli króliczek. No, Nie wygląda, pomyliłabym go z innym zwierzęciem. Jest to miejsce popularne i nie tylko wśród turystów, ponieważ Koreańczycy też często tutaj właśnie przyjeżdżają. Jest to taki punkt must have do przyjazdu. Co prawda myśmy sześć lat temu tutaj nie przyjechały, miałyśmy troszkę za mało czasu na to, żeby zwiedzić wszystko, ale już w tym roku jesteśmy, zostajemy w Busan dłużej, więc mamy okazję, aby tutaj wszystko pozwiedzać. Szukamy teraz wejścia,
Najpierw chyba na prawo, a potem na lewo.
e, wejścia do świątyni. Idę jeszcze raz. Nie zróbcie tego samego błędu, co ja zrobiłam. Z moimi siostrami poszliśmy na prawo ścieżką e, od razu i po prostu e, źle wyszliśmy, dlatego nagrywam Wam z wyjście jeszcze raz, które zobaczycie na początku.
Popełniłyśmy gafę. Powinnyśmy wybrać się na lewo i główną bramą skierować się po schodach na dół.
Pałac i z powrotem i później w lewo.
Niestety wybrałyśmy się bocznym wejściem, które trochę zakłóciło nasz odbiór całości.
Zdecydowałyśmy się pójść na prawo najpierw a, i weszliśmy właśnie do mniejszej świątyni, która wygląda w taki sposób. I znajdujemy się u góry latarni, takiej ścieżki z latarniami, które za chwilę pójdziemy. One właśnie są wystawiane na urodziny Buddy i w nocy naprawdę pięknie to wygląda. Jest dużo ludzi, naprawdę dużo, dużo narodowości i zrobimy sobie tutaj tour dookoła. Na każdym z tych lampionów wisi karteczka, e, możemy tutaj podejść i taką karteczkę zawiesić na takich lampionach ze swoimi życzeniami.
Świątynia Haedong to buddyjska świątynia zbudowana w tysiąc trzysta siedemdziesiątym szóstym roku przez nauczyciela znanego jako Neon podczas dynastii Goryeo.
Napisane jest tam Bujonim Osinal, czyli dzień, w którym przyszedł Budda. Tutaj u góry za to macie e, imiona darczyńców, a tu z tego co widzę, to są rzeczy, które zostały zakupione. Z tego co widzę, chyba wybieramy się na taki e, observation deck, czyli e, wieżę obserwacyjną. Musimy wejść po schodach. Tutaj sporo drzewek mamy po mojej prawej stronie. Jest ciężko, żeby wejść do góry. Mnie ta kondycha. A, Tutaj jest pomnik, pomnik Buddy, chyba tak mogę to na, na, nazwać. I w tym miejscu kupuje się świeczkę i można zapalić tutaj. Także są te lampiony. I te świeczki, które wcześniej widzieliście, to właśnie ustawiamy na takich e, tutaj w środku. One się pewnie spalają do zera i potem wymianka na nowe. Pozostawione są też tutaj prezenty dla Buddy. To nie jest lekkie.
Oryginalnie znana pod nazwą Świątynia Bonun, została zniszczona podczas japońskiej inwazji na Koreę. Została odbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym przemianowana na znaną do dzisiaj Haedong Yonggungsa Temple.
O, jak tu przyjemnie. Chcesz też? I wchodzę ponownie o, do góry i idziemy chyba jeszcze w jedną ścieżkę, która miała być tą prawdziwą prawą, o której Patrycja wspominała, żeby najpierw pójść. A jest bardzo blisko tego wejścia, do którego myśmy wchodzili. Dlatego idziemy teraz w tamto miejsce. Więc możecie uczyć się na naszych błędach, oglądajcie moje filmy. Ja błędów popełniam mnóstwo, dzięki czemu wy, będąc w Korei, nie musicie popełniać ich także. Jest to jakby taki poradnik, jak <laughs> unikać, czego unikać i jak podróżować po, jak nie podróżować po Korei. O, może powinnam tak mój kanał <laughs> bardziej nazwać. Teraz moja siostra wymyśliła sobie, że idziemy nad jakąś skarpę, nad jakiś klif, pooglądać widoczki na morze i od tej drugiej strony tą świątynię zobaczyć. Tak, sapie. Patrycja, będziesz to oglądała, będziesz to poprawiała, bo jest dzisiaj strasznie gorąco. Trzeba przyznać, że pogoda mi dzisiaj doskwiera, a jak już mam wchodzić po schodach, po górkach, to już w ogóle nie mam kondycji, zero. Zero kondycji, nie wiem gdzie doszłyśmy. Tu są jakieś drzwi zamknięte.
O, nie przyjdź.
Takie życzenia, jak tutaj widzicie z tyłu, na tych takich złotych liściach. E, możecie zrobić sobie za pięć tysięcy. E, jest stanowisko, e, nikt co prawda nie pilnuje, ale jest skrzynka do wrzucenia pieniążków e, i można ładnie zawiesić taką e, plakietkę z życzeniami. Oczywiście widok na samą świątynię, jak tutaj rozmawiamy z siostrami. E, no nie ma to aż tak dużego wrażenia, jak my to widziały na zdjęciach. No niestety jest bardzo dużo ludzi, e, pełnia słońca, jak jest zachód, jak jest e, już tutaj ciemno, też latarnie świecą, na pewno dużo lepiej to wygląda w ciągu dnia. No wygląda to tak mniej okazale niż e, na zdjęcia, ale wiecie, zdjęcia, a rzeczywistość zawsze troszeczkę przekłamują i tak jest piękna, nie ma co, jako jedyna chyba świątynia w Korei, która znajduje się na skarpie, tak blisko morza.
Wiesz, to ty? Co tu robisz?
Zdania dużo lepiej wyglądają.
Yy, gdzieś to też było?
I nie naoglądamy się, i nie naoglądamy się za dużo zdjęć też.
Tak.
Bo jak naoglądasz się za dużo zdjęć, które jednak przekłamują rzeczywistość, bo są obrobione.
Są.
Są obrobione, kolory są podkręcone.
Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie musisz no, tak uważać na te filtry wszystkie, że
No, no niestety.
nie jestem pewna, ale ktoś to chyba kiedyś nazwał efekt Paryża, że do Paryża jak się jedzie, to jest to samo, że mamy takie wyobrażenie. Wieża Eiffel, romantyczne miasto, że codziennie będziesz, wiesz, co chwilę bagietkę, każdy na rowerze miejskim jeździ i tak dalej.
I to jest to samo.
Jest jeszcze to, że zwłaszcza jak pokazują, czy zwiedzamy jakieś miasto.
In the cabinet above, I think I lost it. Możecie przejść kawałek drogi i macie taki widok na morze. I poustawiane są kamyczki jeden na drugim. Strasznie wieje, dlatego mam nadzieję, że wybaczycie, że tak do was krzyczę. Piękny widok, myślę.
Na morze. Nikt tutaj za dużo nie chodzi, więc myślę, że warto się przejść. My z tego miejsca będziemy wyruszać. A my idziemy do kawiarni, którą Patrycja sobie upatrzyła i nazywa się Osiran.
Oczywiście nie byłybyśmy sobą, jakby kawiarnia, do której mieliśmy się wybrać, nie była zamknięta, ale znaleźliśmy inną z bardzo miłą obsługą.
No właśnie.
Zjedliśmy obiadek i wybraliśmy się już do domu po naszego Eliasza.
Powiedział, że nie, że to nie jest.
I przejedziemy się tą linią e, Donghae, e, żeby jeszcze Wam pokazać mniej więcej, gdzie jest ta e, stacja i gdzie jest ta e, świątynia, to tutaj na przykład mamy Ikea, a tam mamy Lotte World.
Zwłaszcza jak śpisz na plecach. A jak, a jak na boku, to tak zakładasz ręce i nie wiem, czy mam cię budzić, bo chrapiesz i zaraz
Jak widzieliście mój filmik, e, kiedy zjeżdżaliśmy na tych takich samochodzikach z górki, to właśnie e, było to tutaj.
bo mi tak się lepiej śpi. Bo ja nie mam gdzie oczu.
To wszystko. To jest okolica Kijang, e, stacji Osirak Jok. I idziemy właśnie w tamtą stronę i będziemy zmierzać do Somyeon, bo dzisiaj jeszcze zajdziemy sobie do e, Aladyna. Chcemy zobaczyć, jakie książki tam mają, jaki wybór, może coś się powiększyła nasza e, biblioteczka z e, do nauki koreańskiego. Patrycja się wygłupia, potem będzie żałowała, że z siebie głupka robi.
Linia metra Donghae-Nambu to specjalna linia metra naziemnego łącząca Busan z miastem Ulsan. Na tej linii także możecie korzystać z karty T-Money.
I się obawiam, że to tak chyba.
I heard your voice crack over the phone.
Na początku
That's not the way it's supposed to be.
nie możemy naprawdę... Po... Troszeczkę nam minęło, zanim mogliśmy przyjechać tutaj. Ostatnio padało, pogoda nam nie dopisała i do trochę czasu nie mieliśmy, ale już jesteśmy kolejny, na, w kolejnej świątyni, bardzo popularnej w tym czasie, a to dlatego, że spójrzcie, jak ona pięknie wygląda z daleka. Dlatego jesteśmy tutaj po ciemku. Już zaszło dawno nam słońce, jest około dwudziestej pierwszej i właśnie specjalnie przyjechaliśmy w to miejsce, żeby zobaczyć tę świątynię, kiedy ma tak pięknie zapalone lampy, lampiony. Idziemy pod górkę teraz, dlatego też tak idę i powoli umieram. Widzę, że tutaj samochody wszędzie poustawiane, bo tak jak mówiłam, jest bardzo popularna. Nawet jedna z stacji telewizyjnych nakręciła na jej temat e, reportaż. Dlatego, ła, dobra, nie gadam, a wam coś pokażę.
You asked to hear my point of view.
I'll never think the way you do. What am I supposed to even say? I don't think it matters anyway. What do you want me to say? I'll say it to you. If you want me to, what do you want me to do? Just say the word, what other sides will you find?
Idziemy się rozejrzeć dookoła i jak widzicie, każdy ma lampion przywieszone plakietki z imionami, ale czy się różnią, bo w jednym opakowaniu jest bardzo dużo plakietek. Może całe rodziny się składają na taką e, okazję i zawieszają wszystkie plakietki razem. Wszystkie są ochronione przed zamoczeniem, dlatego mamy w foliowych woreczkach. Jest pełno tych lampionów. Ile oni musieli tutaj ich ufundować. Naprawdę, każdy lampion, chyba nie ma tutaj lampionu, który... A jest jeden, który, który nie ma swojego jeszcze... Jakiś jeden wyjątkowy się znalazł. Wow, ale jest dużo tego tutaj.
I indulge you, nearly spoil you each time.
Tak jak wcześniejszej e, świątyni, w której byliśmy, e, także można zapalić świeczki po wpłaceniu e, pieniążków, albo także są, widzę, że kadzidełka palą, e, składane są z piasek. Spójrzcie, jak to wszystko pięknie razem wygląda. Te lampiony, świeczki razem z tą historyczną taką częścią tej świątyni, czyli właśnie jeżeli mówimy na temat tych pięknych dachów. Wszystko tak pięknie roz-, roziskrzone od tego światła.
손님 날 구축 이렇게만 보인다.
Ja tutaj nie widzę, ale pani właśnie napi-, y, powiedziała, że Butonim Nal, czyli urodziny Buddy, dzień, w którym, y, przyszedł Budda i jak usłyszałam, nawet Koreanki porównują to miejsce z <laughs> okresem świątecznym, bo trzeba przyznać, e, potrafią pięknie to zrobić. Patrzcie, jak to się wszystko iskrzy.
Tu pewnie e, można zapłacić za świeczki, panie czekają. Pięknie tu wygląda. Tutaj statuetki z specjalnymi e, dedykacjami, fundatorami. Dzieci z tyłu <laughs> prawdopodobnie prosiły coś o Buddę. Wow. Nie mogę uwierzyć. Nie wiedziałam, że tutaj tak ładnie wygląda. Widziałam zdjęcia, widziałam kawałek tego filmu właśnie C N A, ale nie pomyślałam, że to tak ładnie tu wygląda, naprawdę. Cieszę się, że tu przyszłam, bo <laughs> jesteśmy przecież blisko wyjazdu do Polski i się jednak obawiałam, że nie dam rady, a tu jednak
These lights. You've always said what's right for me. We're saving face so naturally.
koło świątyni unosi się bardzo intensywny zapach e, kadzideł, więc... A ja nie jestem fanem, więc muszę uciekać szybko, szybko i a nie będę tutaj za długo, bo już mnie <laughs> zaczyna mdlić od intensywnego zapachu. E, w środku ludzie się modlą, e, dają swoje e, prośby, życzenia do Buddy.
Świątynia Samgwangsa jest znana z organizacji festiwalu latarni z czterdziestoma tysiącami latarni z okazji urodzin Buddy. Zwiedzający mogą podziwiać różne kolory i formacje latarni.
Patrycja, jak Ci się podoba?
Bardzo. Dobrze, że się w końcu wybraliśmy na to, bo już zwątpiłam w to. Także z datków i tak dalej. Więc myślę, że gdzieś tam miasto pewnie też ich wspiera.
Patrycja, jak jeździ na jakieś wycieczki, to też sporo czyta i właśnie informuje tutaj, że ta świątynia ogólnie zajmuje się sporymi przedsięwzięciami w Busan, stricte kulturalnymi. <laughs> Się zawiesiłam, bo się na nas patrzyli. <laughs> Więc się zawiesiłam na moment. I że um, Bus, miasto Busan także chyba musi troszkę wspierać to, ale patrząc tutaj na ilość tych lampionów i patrzeć, że większość jednak ma przewieszone table, e, tabliczki, to musieli nieźle tutaj uzbierać, bo jednak za takiego lampiona, właśnie muszę się dowiedzieć, ile wychodzi za takiego lampiona.
But do you still care about me?
What do you want me to say?
Coś mi się stało z gimbalem i a, nie chcę się odwracać i nie chcę się dobrze kalibrować, dlatego <laughs> najpierw robię filmik a, dla Was, potem zdjęcia, a potem jeszcze muszę TikToka czy tam jakiegoś innego nagrać dla Was także, żebyście mogli sobie na szybko popatrzeć, jak tu pięknie jest. Nie, Patrycja? Zaskoczenia biorę ją. Polecasz, dajesz okejkę? Must have?
Nie wiem, jak to wygląda poza świętem latarni.
Nie. A, to jest koniec!
A.
Świątynia do najstarszych nie należy, została ufundowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli w roku, kiedy moja siostra się urodziła. Patrycja, w twoim roku się urodziła. To raczej świątynia nie wiem, czy może się urodzić.
Powstała. Czyli w którym?
Powstała. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym.
No.
Czyli w twoim roku.
Czyli jest tak stara jak ty.
Jest tak stara jak ty, czyli stara. Mamy teraz pod górkę do jakiejś innej części właśnie świątyni. Tam do góry prawdopodobnie będziemy szli. Cała ścieżka jest oświetlona, jak możecie zauważyć oczywiście. I pędzimy. Och, ciągle pod górę.
Budowa świątyni została rozpoczęta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku i na przestrzeni lat była rozbudowywana o nowe skrzydła.
Wchodzimy na najwyższe piętro możliwe, które można wejść.
Tego nie wiemy.
<laughs> Nie no, myślę, że chyba już wyżej nie możemy wejść. Oczywiście nie mogło zabraknąć naszych kamyczków. Pięknie poukładanych.
Najlepszym okresem na zwiedzanie świątyni to urodziny Buddy.
Festiwal zaczyna się dwadzieścia dni przed urodzinami Buddy, czyli w tym roku zaczął się od siódmego. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze do, o dodatkowe informacje, to jest możliwość także temple stay, czyli zostanie za małą kwotę można zostać w takiej świątyni, przenocować.
I've never felt this way. I'm hoping it's a final one. Last
My już kończymy naszą podróż tutaj. Jeszcze postaramy się zdążyć na nocny market, na który chciałabym Was zabrać, a więc oczywiście zostańcie jeszcze ze mną. Mam nadzieję, że uda nam się i zdążymy na ten nocny market. Do usłyszenia niedługo.
Do świątyni dostaniecie się autobusami z dzielnicy Seomyeon, na przykład numerem czterdzieści cztery, sześćdziesiąt trzy lub jak w naszym przypadku numerem osiemdziesiąt jeden. Wysiądziecie przy Samyong Apartments.
Ledwo zdążyłyśmy na autobus.
Jakbyśmy nie podbiegły pod tą końcówkę, to pewnie byśmy musiały czekać na kolejne, a nie wiem, na której kolejny by był i później by był problem, bo byśmy nie zdążyły na, fes-, na ten mm, market, a tak to jeszcze trzydzieści minut marketu będzie. Nocny market jest bardzo blisko tej uliczki z książkami, antykwariatami. My idziemy tutaj, z tego co pamiętam, ale muszę kończyć, bo muszę sprawdzać, e, gdzie jesteśmy w ogóle, żeby się nie walnąć i nie pomylić. Dużo czasu nam nie zostało, tylko trzydzieści minut i będziemy musiały już uciekać do domu. Sporo lokali jeszcze otwartych, ale powoli się zamykają. Niestety nie zdążyliśmy na nocny market. Niby do dwudziestej czwartej mają czynne, ale niestety było otwarte do dwudziestej trzeciej, chyba trzydzieści wcześniej, do dwudziestej trzeciej zamykają. Może w weekend jest dłużej, dlatego myśmy też trochę tak wtrafili lepiej. No, no niestety, no następnym razem trzeba się przygotować i przyjechać wcześniej. Nam zleciało niestety na tej e, świątyni, dlatego nie zdążyłyśmy. Jesteśmy w Izakaya. Stwierdziłyśmy, że coś e, zjemy i wypijemy piwko przed powrotem do domu. Jako że mamy wyjście. O, właśnie widzę, że mają te takie placki. O, oko, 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 oko moja. O, bo mam połamany język.
Ale Ali nie smakowały.
No, kiedy nagrywam. Połamał mi się język. Ostatnio pamiętałam, jak to powiedzieć, ale teraz już nie. Napiszę wam tu na dole, jak to się nazywa. O.